Witam serdecznie, z tej strony Zaibra, to jest kolejna odsłona Vape Heaven. Dzisiaj jednorazóweczka zakupiona w Shopee, a dokładnie Aroma King Solanka o smaku marakui. Okej. Sprawdzimy. Cena klasyczna, czyli tam około trzydzieści złotych. Na siedemset zaciągnięć, więc też jakbym powiedział taka klasyka. Hmm, opakowanie dosyć ciekawe. Kto by pomyślał, że produkt zawiera nikotynę? Ja bym nie zgadł, nie wiem jak wy. Standardowo tubka, nawet nie wiem, czy to nie jest identyczne jak od Darka, znaczy Dark Bara. Porównamy. No jota w jotę. No spoko. Mm, czuj zapach. Aroma King. Pasjonujące owoce. Okej. Pierwsze co przychodzi mi do głowy, nie wybuchnij. Drugie co przychodzi do głowy, nie otruj mnie. Oczywiście produkt ma banderolę, więc nie powinien mnie otruć. Albo wybuchnąć. Eee. Chyba ta marakuja trochę zgniła w transporcie. Czuję lekki, chłodny posmak, ale nie wiem, czy to nie jest spowodowane faktem, że jeszcze chwilę temu Ice Mentola testowałem, więc prawdopodobnie to jest z tym spowodowane. Zapach spoko. Marakuja to z zasady jest słodka nuta smakowa. No śliwka robaczywka. <laughs> No, no, tak, no. Czy ja wiem, powiem szczerze. Przy głębszym zaciągnięciu czuję jakiś beznadziejny posmak.
Ta marakuja nie jest e, intensywna, nie jest przesłodzona. Aczkolwiek powiem szczerze, bardzo nieprzyjemny posmak jest na końcu zaciągnięcia. To nie jest chemiczny posmak, żeby nie pomyśleć, że to może być coś takiego. To jest taki posmak, jakby ta marakuja leżała w jakimś kontenerze na granicy i została przetrzymana na dłuższy czas. I już ją trochę zaczął szlag trafiać. No powiem szczerze, zaciekawiło mnie to. Nie sam fakt tego smaku, tylko to, czy inne smaki też będą miały taki gówniany posmak na koniec. Pamiętajmy, w pewnym sensie vape to też jest przyjemność, jeżeli chodzi o smaki. Mamy szeroko, szeroką paletę różnego rodzaju smaków, od bardziej stonowanych do, jakby to powiedzieć, bardziej intensywnych. Owocowe, nieowocowe, mentolowe, tytoniowe, no jest po prostu tego od diabła. Czy bym polecił tego Aroma Kinga? Szczerze mówiąc? Nie. Tak jak do tej pory bazowałem na Dark Barze, do którego nie jestem przekonany też, powiem szczerze, nie ze względów smakowych, tylko technicznych. Nowobarze, który jest bardzo fajny, aczkolwiek mieszanka owoców była mm, tak naprawdę smakiem jednego owocu, ale wszystkie pozostałe, które testowałem, były spoko. I V G, które się skopało, fakt faktem. Nie wiem, czy to naprawiono, więc nie miałem możliwości przetestowania. I Elf Barem, któremu brakuje chłodziku, ale jest spoko. Wydaje mi się, że przy wydobyciu tego ekstraktu smakowego coś tam ewidentnie nie pykło. Nie wiem, czy w tym przypadku jest używany jakiś izolat, yy, który ma na celu wyodrębnienie właśnie i utrzymanie tego smaku. Jeżeli tak, to jest beznadziejne. W tym przypadku. Ciężko mi powiedzieć, będzie w innych. Jeżeli testowaliście jakieś inne Aroma Kingi, dajcie znać, bo powiem szczerze, jestem bardzo ciekawy. Sorry. Nie, nie, nie. W tym przypadku jestem na nie. Nie wiedziałem, że to kiedyś powiem o jednorazówkach, aczkolwiek no, no nie. <laughs> Tak czy inaczej. Ostatnia chmura.
Nie. Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chodzi o posmak, sama marakuja ok, ale ta nuta kończąca to jest po prostu totalna porażka jakaś, która zaniża ocenę do powiedzmy takich trzy na szynach. Jeszcze stosowane jest tak zwane na szynach? W ogóle co to było na szynach? To nie było w tym przypadku ani trzy, ani dwa. Punktacja jak za trzy. Mniejsza z tym. Tak czy inaczej, <laughs> pozdrawiam, trzymajcie się. Zachęcam do oglądania kolejnych materiałów, oczywiście na lajkowanie, łapka w górę, subskrybowanie i informuję o możliwości wsparcia kanału, żeby się jak najbardziej rozwijał. Link oczywiście w opisie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Elo!